Spójrzcie na to tylko. W tym miejscu jest podkładka szklarska, czyli cały ciężar tej szyby stoi w tym miejscu. Przez to, że ten styrodur jest za miękki, on się nie nadaje do y, przenoszenia takiego ciężaru, zaczynają pękać zgrzewy. W tym miejscu rama nam siada pięknie do dołu, a zgrzew nam zaczyna się rozchodzić. Pokażę Wam teraz z drugiej strony. W tym miejscu jest to też bardzo dobrze widoczne. Zaczyna pękać nam okno. Jak widzicie, od błędnego montażu zaczyna pękać. Są to nowe okna. I teraz zadajcie sobie pytanie, czy warto jest zaoszczędzić dwieście trzysta złotych? I to mało tego, ten montaż firma już poprawiała. To już jest poprawiony montaż. Mało tego, że pękają zgrzewy. Rama od środka. Mam nadzieję, że to widać. Wcale nie używam siły dużej. Nie ma żadnych kątowników. Nawet żeby były te kątowniki, to do czego je wkręcić? Do tego materiału? Zapraszam od góry. Spójrzcie, jak, jaka jest piękna dziurka. No tu jest cztery milimetry środkiem. Podejrzewam, żebym miał dłuższą łatę, to by było pół centymetra. Pięknie to jest widać. A teraz pokażę Wam, co tu jest z dolną ramą. Pięknie? Pamiętajcie, że w oknie typu fix nie tu jest ciężar, tu jest ciężar. Dlatego ta rama zaczyna nam się uginać do dołu, zgrzewy zaczynają pękać. Jeszcze z drugiej strony zapraszam. O, tu jest, tu jest pięknie widoczne. W tym miejscu usiadła rama, przez co powstało pęknięcie. I to jest ostatni, ostatni gwizdek, ostatni dzwonek, żeby to poprawić, bo to, że do tej pory usiadło, to jedno, ale to będzie siadać dalej. Więc będziemy wyciągać szybę, to wszystko Wam pokażemy, jak usuwamy i zastosujemy trochę lepszy materiał, dużo, wytrzyma-, dużo wytrzymalszy, tak żeby nie było już z tym oknem problemów.